Piłka. Jajko.
Lekko rzucaj.
Jajko. Wyżej podrzucamy. Piłka. Jajko, piłka. Piłka, jajko, piłka.
A, nie wolno.
Nie podrzucamy wyżej jajko.
Lekko.
Jajko, jajko, piłka.
Peter, lekko.
Ej!
O.
Ej! Nie! Ej!
O.
Ej! Panowie, no nie, dobra, to jest za grube. No i cały świąteczny nastrój, pyk. Nie, spokojnie, ej, nic nie róbcie, to jest... Ej, ale to jest... To jest knockout, spokojnie, no. Dajcie mu chwilę, powietrza mu dajcie.
Hamuję, kurwa, bajerę, kurwa.
No i kochani, dobra.